Hejka, ogólnie zrobiłem tą studnię i wygląda tak. Tak się właśnie prezentuje. Nie wiem, czy coś jeszcze zmienić, ale jest, myślę, że git. Teraz pokażę wam inne rzeczy. Między innymi kopalnię, którą zrobiłem też. Pod wodospadem, tak zwaną. No, kopalnia moja. Ała, ała. Mamy różne kopalnie. Kopalnia miedzi. Tu jakaś chyba kolejna miedzi. No to sobie zabiorę. To jest węgla? Możliwe. Możliwe, że nie nazwałem. No bo mi tabliczek nie starczyło. Tu żelaza. Tu lazurytu i miedzi i tak dalej. Tam złota, diamentów jest. Redstone'a jeszcze nie mam, muszę zrobić. No, ogólnie to tu będę kopał pewnie rzeczy, no. <laughs> Żelazowa wola. Nieśmieszne w sumie, ale dobra, niech będzie. No. Także tak to wygląda. Tu muszę jeszcze schody zrobić. Myślałem gdzieś po boku zrobić kolejkę, ale w sumie nie wiem, czy chcę to robić. Myślę, że jak będę już robił jakąś kolejkę, to wykorzystam ją do czegoś innego. Tam gdzieś będzie farma mobów. Muszę zrobić farmę lawy jeszcze koniecznie, bo mi się przyda, jeśli chcę dużo portali robić. No tu dodałem takie akcenty, że tu się portal zaczyna. Ogólnie to jest w sumie po to, żeby zamurować tu dziury, bo były dziury i prędzej czy później bym do nich wpadł. Na przykład tu pewnie gdzieś były, no i zamurowałem. No i co? I pokażę wam, jak to wszystko wygląda. No już coś do mnie strzela z tego, co słyszę. Dawaj. No. Come on. A, miałem drzwi zrobić. Dobra, to mogę w sumie zaraz zrobić. Wezmę to drzewo rozetnę i zrobię ładne drzwi. Dobra. Aha. Dobra, wezmę to. Tutaj trochę właśnie zbudowałem sobie.
Ogólnie tam jest jaskinia, więc to zabudowałem dużo, użyłem tego. Tam będę budował, ogólnie tutaj zbudowałem przejścia. To jakieś, nie wiem, co to było. Może coś tam zbuduję. Może tam będzie rozwidlenie albo coś, albo pójdę w tamtą stronę budować. No i ogólnie tu będzie pierwszy portal. Muszę dać tabliczkę jakąś. Co to będzie ogólnie. Tu było chyba... Nawet nie pamiętam, co to było, więc zobaczymy. Ale zobaczcie, jestem 233 pozycja. I teraz w prawdziwym świecie się przeniosłem do 1800, jak widzicie. A tu do bagien, dobra. Więc ogólnie szybciej się poruszam w Netherze, więc nie będę musiał biec 10 tysięcy kroków w prawdziwym świecie, tylko szybko przez portale sobie przejdę. Tutaj przy tym bagnie nic nie robiłem, ale przy tym już kolejnym portalu to już coś zrobiłem. Co 200 kratek będę robił w Netherze, więc sporo, chyba 2000 bloków będę się poruszał. Tam było 1800 jakoś. Zaraz zobaczycie ile. Tutaj muszę jeszcze zrobić kolejki, raczej nie zrobię, ale zrobię lód. Zrobię budowlę z lodem. I wyszedłem tutaj, jestem właśnie w takim lesie i tu jest jaskinia bardzo ładna, więc tam będę musiał zwiedzić. Trochę lipa, że jest noc. No ale może nic się nie stanie. A tu też dam te drugie drzwi. Może tak dam. O. O nie. Muszę znaleźć jaskinię jakąś fajną. O, to mi się na pewno przyda. To mi się mega przyda, więc warto to pozbierać. Bo Martyna powiedziała, że fajnie by było, jakbym zrobił sobie doniczki obok łóżka. A do tego właśnie jest potrzebna cegła. O. Którą właśnie można tu znaleźć. No. Zobaczmy, co tu niżej. O, widzicie? Jakie mamy tu eleganckie rzeczy. Dużo pewnie będzie tych jakichś właśnie kwiatków i innych rzeczy. Jagody. Ja chcę znaleźć jaskinię z tymi stalaktytami i innymi rzeczami. Tu jakieś kwiatki. Ludzie, co tu się dzieje? Dobra. O.
Dobra. Po problemie. Oj, chyba nie znajdę, więc chyba będę musiał... O ty gnoju. Znaczy, o nie, ty niegrzeczny szkielet. No. Niech sam przyjdzie. Ty, no co jest? No. Nie macie. Rozumiesz? Nie macie. Oj, chyba tego nie znajdę. Tak jakbym chciał. O, tu jest dużo bardzo tego. Gliny, więc to jest bardzo dobre. Dla mnie wiadomość. No patrzcie na tą jaskinię. No coś pięknego. Coś pięknego normalnie. Jeszcze się oświetli trochę. No więc wstępnie tak to wszystko wygląda. Tym się zająłem poza odcinkiem. Oj, dobra, chyba się nie znajdzie nic. No, spadaj, człowieczku. Może tutaj coś już będzie? Mogą być nawet diamenty czy coś. O, redstone. Ojejku. W sumie redstone bym se wziął. Przyda się na pewno. Dobra. Mam żelazo, to jak będzie mi brakować żelaza, to tu przyjdę, po to złoto też na przykład. Na razie tego nie potrzebuję, tak, bo mam całego staka żelaza. Kolejny. No, chyba nic się tu nie znajdzie niestety. Szkoda. Mi się mega przydały stalaktyty, żebym je znalazł. Nie, nie, nie będzie, nie. Nie ma opcji. No niestety. Myślałem, że jeszcze znajdę chociaż na odcinku te stalaktyty. No ale cóż. Jakby ktoś pytał, po co mi one, to żeby zbudować właśnie farmę lawy. Do tego będą mi potrzebne przede wszystkim stalaktyty. Bez nich nie będzie działać. Żelazo potrzebuję. Sporo żelaza. Sporo, sporo żelaza. Więc no. Więc może tu przyjdę też na poszukiwania żelaza. To wiem, bo po co?
Oż, ale zawał miałem. O, fajnie. To jest cały blok żelaza. Znaczy miedzi. Fajnie, rzadka rzecz. No patrzcie, ile żelaza, mnóstwo, to ja tu muszę przyjść na pewno. Dobra, ja ogólnie będę kończył, ale chciałem wam tylko tak pokazać wszystko co i jak.